Proszę Państwa, wszystkie te uczelnie znajdują się w byłych miastach, dużych miastach wojewódzkich, w których znakomicie funkcjonują również szpitale wojewódzkie, takie jak ten elbląski. Jest zatem i przestrzeń akademicka, i przestrzeń szpitalna do tego, żeby kształcić lekarzy na wysokim poziomie. Do tej pory tych kierunków w tych miastach nie było. Otworzyliśmy te kierunki właśnie w takich miastach. Płock, Częstochowa, Siedlce, Elbląg, Kalisz, plus Lublin, plus Poznań. I to spowodowało, proszę Państwa, te nasze działania spowodowały zwiększenie liczby miejsc na pierwszym roku studiów lekarskich w ciągu zaledwie 5-6 lat naszych rządów o blisko 60%, z poziomu 5300 jeszcze w roku 2015 do poziomu 8,5 tysiąca w 2022 roku, a ten poziom wzrośnie do 10 tysięcy za chwilkę. I otwiera się przestrzeń dla tych, którzy rzeczywiście chcą studiować na bardzo trudnym kierunku lekarskim i chcą zasilać kadry lekarskie w Polsce w najbliższych latach, ale to też nie są lata za rok, dwa, tylko jak wiadomo, kształcenie lekarza trochę, trochę trwa. W ten sposób odpowiadamy na problem, który się pojawił, a on się pojawił nie dlatego, że polscy lekarze wyemigrowali. Oni wyemigrowali, ale nie w takiej skali, która mogłaby wygenerować ten problem. Problem został wygenerowany dlatego, że uszczelniliśmy i shermetyzowaliśmy kierunki lekarskie. Stały się one kierunkami ultraelitarnymi. Był taki moment, w którym kształciliśmy nawet 50%, 100% mniej lekarzy niż jeszcze na koniec lat 80. Jak się kształci mniej, to mniej lekarzy wchodzi na rynek. Jak mniej lekarzy wchodzi na rynek, no to siłą rzeczy problem generuje się sam. Naszą odpowiedzią jest właśnie to. No ale odpowiedzią naszą są również inwestycje, w tym ta, o której mówię, i ten program, który powinien ruszyć jeszcze wiosną tego roku, wspierania uczelni w inwestycjach niezbędnych do tego, żeby kształcenie było na jak najwyższym poziomie. Pan minister Adam Niedzielski przygotowuje nowe standardy kształcenia lekarzy. Wszystko po to, żeby je jeszcze ulepszać, wszystko po to, żeby dostosowywać do dzisiejszych potrzeb. Chcemy w tym wszystkim partycypować i uczestniczyć także naszymi programami inwestycyjnymi.